Witam Was na moim kanale. Dzień dobry się z Państwem i zapraszam Was do czytania tarota na ten najbliższy tydzień. Mamy trzy obiekty. Sugerujemy się rewersem kart, tak? Mamy do wyboru jedynka czarny rewers, dwójka niebieski rewers i trójka brązowy rewers z niebieskim oczkiem. Zastanawiajcie się, wybierajcie sobie. Są to karty na ten najbliższy tydzień od 21 do 27 listopada. Ja też sobie coś wybieram. Ok, jeżeli jeszcze się zastanawiacie, wiecie co zrobić, trzeba zatrzymać wideo. A ja przechodzę do czytania. Postaram się zrobić te czytania króciutkie, bo wiem, że macie też inne sprawy. I zobaczymy, cóż tu dla wszystkich, którzy wybrali jedyneczkę na ten tydzień. Dla tych, co wybrali jedyneczkę. Co tu karty dla Was prognozują? Co tutaj zapowiadają? Co możecie osiągnąć w tym tygodniu? Jedynki. Co możecie w tym tygodniu osiągnąć dla jedyneczek? Co jest do osiągnięcia? Kasa. Wow. Jedyneczki. Karty pokazują, że możecie osiągnąć jakieś wsparcie, poparcie, protekcję, tak? Ktoś Was może wesprzeć silnym ramieniem, dobrym słowem, nie wiem, protegować Was gdzieś, tak? Popierać, ułatwiać Wam wejścia, dojścia gdzieś, a może ktoś Was też wesprzeć kasą dobrą, tak? Może otrzymacie, nie wiem, jakąś pożyczkę z banku, kredyt, macie na to szansę, tak? Albo, nie wiem, rodzice sypną kasą, tak? Albo partner w jakiś sposób. Też możecie wylądować gdzieś na jakichś imprezach, balangach, też tak może być, tak? Będzie wystawnie. Dobre inwestycje są możliwe. Możecie poczynić dobre inwestycje, dobre zakupy, fajne, tak? Albo sprzedać coś z dużym zyskiem, kupić coś z dużym zyskiem, zainwestować w coś kasę, znaleźć pracę dobrze dochodową, tak? To też może być waszym udziałem w tym tygodniu. No, można też poznać jakiegoś faceta, tak? Dla osób samotnych jest szansa, że poznacie jakiegoś faceta, który będzie miał dobrze w głowie poukładane, który będzie już miał jakieś zasoby swoje materialne i nie tylko. Facet, który będzie się nadawał na rozpatrzenie go jako kandydata do naszej rączki pięknej, tak? Takie są tutaj szanse. Zobaczymy, co może przeszkadzać. Co może przeszkadzać? No, może Wam przeszkadzać brak jakiejś wizji, brak jakiegoś celu, niewiara w siebie, niechęć do pójścia do przodu, trwanie w jakiejś takiej Taki pomysł, że mi to na pewno nikt nie pomoże, mi to na pewno nie dadzą kredytu, na pewno mi się nie uda, ja to nikogo nie spotkam w ogóle, mi to zawsze wiatr w oczy, tak, i w ogóle no takie rzeczy mogą Wam przeszkadzać. Brak wizji bądź niechęć do pójścia do przodu z powodu tysiąc różnych wymówek takich, tak, to może być dużą, dużą przeszkodą. Więc nie miejcie pomysłu takiego, że Wam to zawsze wiatr w oczy i na pewno nikt Wam nie pomoże, tak? Bo to będzie bardzo przeszkadzało Wam. To jest naprawdę dużo do zgarnięcia w tym tygodniu. Zobaczymy. Niechęć do ruszenia się, tak? Nie, może trzeba będzie gdzieś wyjechać dla niektórych z Was też, a Wy nie będziecie chcieli tego zrobić. To takie mówienie sobie, że nie, mi to na pewno nie, tak? Więc ja przestrzegam przed tym. Zobaczymy, co pomoże Wam wobec tego, co będzie pomocne dla Was, jedyneczki, w tym tygodniu. Partnerstwo, tak? Dogadywanie się, ja bym powiedziała tak, łagodne dogadywanie się. Traktowanie siebie na równi z innymi. Więc jeżeli masz taki pomysł lub będziesz miała takie pomysły, że nie, mi to zawsze wiatr w oczy i ja na pewno jestem jakaś gorsza i w ogóle mi się nigdy nic nie udaje, to karta jakby od razu mówi, że to, co będzie dla Ciebie pomagało, to traktowanie samej siebie na równi z innymi, tak? Jeżeli uznajesz kogoś, że komuś to się szczęści i w ogóle mu wszystko wychodzi, to potraktuj siebie na równi z nim, tak? Że ktoś jest ok, komuś wychodzi i ja też jestem ok, mi też wychodzi. Więc to będzie dla Ciebie bardzo pomocne, takie traktowanie siebie na równi z innymi, tak? I w ogóle traktowanie siebie dobrze i innych dobrze, tak? Dogadywać się, wchodzić w interakcję z innymi ludźmi. Też rozmawiać jako tak, jak po partnersku, tak? Mówić o jakichś swoich pragnieniach, o potrzebie, jeżeli potrzebujesz pomocy czy coś, masz jakiś kłopot, rozmawiaj z innymi, mów o tym, co byś chciała na równi, tak? Bez jakiegoś kajania się, proszenia czy coś, czy właśnie tej niewiary, czy w ogóle zamknięcia się w sobie, że i tak nic z tego nie wyjdzie. Tylko właśnie chodzi o to, żebyś mówiła o tym, czego chcesz w sposób partnerski, tak? Traktujemy siebie na równi z innymi i innych jako partnerów takich do dyskusji i mówimy o tym, co chcemy. Tak będzie najlepiej i najszybciej i najkorzystniej dla Ciebie załatwić wszelkie sprawy, czy to uczuciowe, czy finansowe, czy jakieś kredytowe, nie wiem, tak? Jakby z tej pozycji takiego wyjścia partnerskiego będzie można pokonać każdy problem. Ważna jest to też swego rodzaju dyplomacja, łagodność, tak? To będzie bardzo dla Ciebie takie pomocne in plus. W ogóle Jeżeli potrzebujesz wsparcia jakiegoś w jakiejkolwiek dyskusji, czy w jakimkolwiek temacie, rozejrzyj się w koło, tak, kto mógłby Cię wesprzeć, bo tutaj karta mówi, że wszelkie partnerstwa będą dla Ciebie pomocne ułatwieniem, tak? Mamy tutaj do zgarnięcia, ktoś może, jakiś protektor, ktoś nas może zaprotegować, gdzieś polecić, tak? Zależy, o co chodzi, więc jakby wszelkie partnerstwa będą dla Ciebie pomocne, takie, które już masz i które możesz zawrzeć, tak? I sposób dobrego traktowania siebie samej, wiara w to, że jesteś na równi z innymi, również może Ci ułatwić wchodzenie w nowe partnerstwa, tak? Zobaczymy, jaka tu jest jeszcze taka generalna rada dla Ciebie. Zaraz może weźmiemy tą talię. Jaka jeszcze jest generalna rada dla Ciebie, jedyneczko, na ten tydzień? Jaka jest tu generalna rada? Uff, aż mnie rada zaskoczyła. Karta mówi o tym, że właśnie, żebyś nie wstrzymywała jakichś swoich spraw, tak? Nie odwlekała czegoś, bo możesz mieć takie pomysły właśnie, że no nie chcesz się gdzieś ruszyć, bo nie mam wizji, to jestem do kitu albo coś tam. No wszystkie te rzeczy, które powiedziałam wcześniej, tak? Nie będę powtarzać. Więc jakby karta przestrzega Ciebie o tym, to miała być rada, ale takie do tego czytania wyszła mi przestroga, żebyś nie wstrzymywała pewnych rzeczy. Też karta jakby mówi o tym, że na pewne rzeczy, bądź na relacje, bądź na siebie, warto spojrzeć z innej strony, tak? No właśnie, myślę, że w takiej, że jesteś na równi z innymi, tak? Bo mogą być takie pomysły, że ja to w ogóle jestem jakaś taka, tak? To co powiedziałam. I jakby radą jest, żebyś troszeczkę inaczej popatrzyła na siebie, tak? Może też na partnerstwo jakieś, na partnera swojego, na jakieś rzeczy materialne, tak? Jakby warto coś inaczej zobaczyć niż do tej pory, ale też i nie wstrzymywać tych działań, ponieważ to będzie przeszkoda, tak? Więc uważaj, co wstrzymujesz, tak? Bo do zgarnięcia jest naprawdę bardzo dużo. Takie karty dla Ciebie. Moja jedyneczko na ten tydzień i zapraszam wszystkich, którzy wybrali talię numer 2, czyli talię niebieską. Zobaczymy. Talia niebieska. Wszystkich dwójeczki. Zapraszam Was. Wybrałyście talię niebieską i zobaczymy, cóż tu tarot radzi na ten tydzień. Na ten tydzień, co tu tarot radzi dla dwójeczek. Dla wszystkich, którzy wybrali tą talię, co tutaj radzi tarot na ten tydzień? Co jest do zgarnięcia? Co można osiągnąć w tym tygodniu?
Wow, deszcz pieniędzy. <laughs> Kochani, możecie, jest tutaj taka, czy widać kartę? Jest tutaj taka informacja, widać kartę, jest tu informacja, że możecie osiągnąć zgodę w rodzinie, jeżeli ktoś się kłócił w rodzinie do tej pory, tak? Czy jakieś były nieporozumienia, niesnaski, to jest tu do osiągnięcia pojednanie, zgoda w rodzinie, wybaczenie sobie, odpuszczenie sobie w rodzinie wszelkich jakichś takich niesnasków, tak? Jeżeli dla kogoś w rodzinie takowe były. Możemy osiągnąć jakiś umiar, znaczy nie umiar, a dobre takie dochody, czy po prostu byt nasz, tak? Taki stały, płynny dochód, stałe bezpieczeństwo, nie wiem, jak mam to powiedzieć, takie bezpieczeństwo materialne, które po prostu sobie jest, płynie, jest bezpiecznie, fajnie, tak? Czujemy się po prostu bezpiecznie, tak? Bogaci mamy wystarczająco wszystkiego, pieniędzy, spiżarnia jest pełna, jest rodzina, są przyjaciele wokół nas, tak? Mamy wszystkie zasoby ludzkie, materialne, uczuciowe, etc., które po prostu zapewniają nam spokój, takie poczucie bezpieczeństwa i takiej radości życia, tak? Poczucia sensu. Więc takie tutaj u Was mogą być rzeczy. Też zachęcam do jakichś eksperymentów finansowych. Może warto coś tutaj w tym kierunku podziałać, bo jakby są możliwości osiągnięcia jakiegoś naprawdę wysokiego pułapu finansowego dla Was, tak? Więc może trzeba połączyć jakieś rzeczy, może, nie wiem, jakieś pasje z pracą, tak? Albo pasje może można dodatkowo spieniężyć w jakiś sposób, zarobkować na tym. Jakiś eksperyment tutaj, tak? Można posilić się, pomyśleć, pokombinować. Czy jeżeli macie jakąś swoją firmę, dodatkowe coś, jakiś pomysł, bo można tutaj jakieś naprawdę fajne zyski wygenerować. Zobaczymy, co tu może Wam przeszkadzać w tym tygodniu. Co lub kto może w tym tygodniu przeszkadzać. No, znowu się ta karta pokazała, to co na jedynka miała. To, co może przeszkadzać, może być tak, że jest jakiś brak wizji, niechęć do ruszenia, tak? Niechęć do ruszenia naprzód, albo Trzeba coś, nie wiem, tak jakby coś trzeba by zakończyć albo takie wstrzymywanie sukcesu, ja mam wrażenie, wstrzymywanie sukcesu jakiegoś, brak wizji, niechęć do pójścia do przodu, niechęć do zobaczenia czegoś więcej poza jakimś naszym kręgiem, okręgiem, tak? Że patrzę gdzieś dalej, nie tylko tu pod nos, gdzie mam, tylko właśnie dalej, taka dalsza wizja, tak? Coś dalej, może trzeba gdzieś pojechać albo w internecie coś popatrzeć, tak? Żeby osiągnąć jakieś dodatkowe zyski czy coś, bo jest tu taka możliwość, tak? Wygenerowanie nowych dochodów, zysków, jakiegoś nowego zabezpieczenia, bezpieczeństwa. I tutaj jest taka niechęć do tego wszystkiego, tak? Nie, że ona będzie, ale może się pojawić i to by było jako przeszkoda dla Was, tak? Nie chce mi się po coś pojechać, nie chce mi się ruszyć, nie chce mi się odwalić jakiejś roboty w internecie albo gdzieś, poszukać jakiejś wiadomości, czy douczyć się czegoś, tak? To może być takie właśnie, że mi się tutaj czegoś nie chce. Nie chce mi się jakichś handlów robić, jakiejś wymiany, tak? To może być, wiecie, ja mówię słowo handel, ale to może być w kwestiach zawodowych, a może być i w kwestiach uczuciowych handel jako wymiana, tak? Nie chce mi się czegoś takiego zrobić. Więc uważajcie na takie lenistewko trochę. Zobaczymy, co by było radą wobec tego, co tu by pomogło, żeby osiągnąć ten dobrobyt. Wow, no właśnie, no to co, patrzcie, karty są po prostu vis-a-vis, tak? To, co warto, to, co by pomogło, no właśnie dostrzeżenie jakichś możliwości, które mamy. I te możliwości, tutaj jest niechęć do patrzenia daleko, tak? Natomiast karta pokazuje, że te możliwości wcale tak daleko nie są, tylko my je nie widzimy. Czegoś nam się po prostu nie chce. Albo uważamy, że już mamy wystarczająco dużo i nie musimy się wysilać, a te możliwości są koło nas, tylko właśnie nie chce nam się ich dostrzegać. Po co, skoro mam, tak? A skoro mam rodzinę, wspiera mnie, ktoś mnie wspiera, mam pracę, nie wiem, mam pełną spiżarnię, no to po co? Po co jeszcze się wysilać? I karta mówi, że to może być problemem, dlatego że coś jest na wyciągnięcie ręki. Coś jest na wyciągnięcie ręki. Niektórzy z Was mogą, samotne osoby, pewnie nie wszystkie, jest to czytanie ogólne, weźcie poprawkę, być może mają taką możliwość poznania osoby jakiejś takiej rodzinnej, która dobrze rokuje na przyszłość. I możecie tego nie zauważyć po prostu, tak? Możecie to przegapić i nie chce się czegoś. A już jestem w takim stanie, w jakim jestem.
A przyzwyczaiłam się do tego stanu, tak? Więc się nie rozglądam, a wszelkie rzeczy, które tutaj się ewentualnie dziwne pojawią, są na pewno przypadkowe i nie dotyczą <laughs> mnie, tak? Takie możecie mieć rozkminy. Więc uważajcie na to, żeby się nie zamykać po prostu przed jakimiś nowymi rzeczami, nie wzbraniać przed tym, tak? Warto wręcz kreatywnością się wykazać i nawet w pewnych kwestiach działaniem zespołowym, przy wsparciu właśnie kogoś, czegoś. Zobaczymy taką generalną radę dla Was. Jaka tutaj generalna rada dla Was na ten tydzień? Ten of Cups. No słuchajcie, macie dwie dziesiątki i to takie bardzo dobre. Ja bym powiedziała, że broń się przed osiadaniem na laurach. To jest taka rada dla Ciebie przy tych kartach w tym tygodniu, ponieważ masz dziesiątkę monet do zgarnięcia. Jest dodatkowa ekstra kasa do zgarnięcia, dobra praca dochodowa, tak? Partner nastawiony rodzinnie, prorodzinnie, tak? Który, jeżeli masz już takiego, który chciałby, nie wiem, rodzinę założyć nową, tak? Poszerzyć dziecko, tak? W rodzinie. Czy jesteś osobą samotną, trafia się ktoś, kto chciałby założyć rodzinę, tak? A Ty możesz tego nie zauważyć, ponieważ no nie chce Ci się już przywykłaś do tego stanu, który jest. A czy wszelkie jakieś inne sprawy, to jakby karty przestrzegają Cię, rada jest taka generalna, jest powtórzeniem tych wszystkich kart, tak? Mówi o tym, że broń się przed osiadaniem na laurach, przed zadowoleniem z tego, co już masz, bo możesz zgarnąć dużo więcej. Od dziesiątki of Cups do Pentacle, do ten, ojejciu, co ja gadam, od Ten of Cups do Ten of Pentacles, tak? Czyli od dziesiątki kielichów do dziesiątki monet możesz przejść, czyli możesz mieć więcej wszystkiego. Takie są dla Ciebie karty, więc nie osiadaj na laurach i korzystaj z okazji, wypatruj okazji, czasami wesprzyj się jakąś grupą, tak? Z rodziny czy przyjaciółmi. Dziękuję serdecznie i zapraszam wszystkich, którzy wybrali talię numer 3. Zobaczymy, cóż tu dla Was na ten tydzień od 21 do 27 listopada. Dla wszystkich trójeczek. Co tu dla Was, trójeczki, na ten tydzień? Zobaczymy. Co tu dla trójeczek na ten tydzień? Co tu dla trójeczek na ten najnowszy tydzień? Co jest do osiągnięcia, co do zgarnięcia, co tutaj można osiągnąć w tym tygodniu, trójeczki? Ace of Pentacles. Jest szansa na nowe rzeczy.
Ja bym powiedziała tak, oczywiście większość z Was zna znaczenie kart podstawowe bynajmniej i wiadomo, że As Pentacles to jest nowa praca przede wszystkim, tak, możliwość nowej pracy w dziedzinie materii, etc., etc., wszelkie nowości, zaczątki i tak dalej. Natomiast to, co ja tutaj pokazuję, tak, i tu dla większości z Was trójeczki jest możliwość wyjścia z bezrobocia. To tak, to ta karta pokazuje, że jest szansa na nową pracę, wyjście z bezrobocia. Jeżeli macie w pracy jakiś mobbing, to dla tych trójeczek, które mają ewentualnie pracę, są gdzieś jakieś mobbingowane, zastraszane, to jest szansa, że z tego wychodzicie w tym tygodniu, tak? Że wyjdziecie, że po prostu dacie radę, los sprzyja. Jakaś możliwość się otworzy dla Was, gdzie pokonujecie to w jakiś sposób, tak? Coś przynosi jakieś szczęście dla Was los. Natomiast ja widzę tak ogólnie, że jest trójeczki dla Was szansa na wyjście z jakichś ograniczeń swoich, z jakiegoś swojego, gdzieś utknęłyście w czymś. To może być tak, że nie wiem, to są jakieś przeszkody od ludzi, od środowiska właśnie, tak, gdzie nie możecie wyjść, a mogą to być jakieś wasze własne, takie dla niektórych trójek krótkotrwałych, dla niektórych trójek długotrwałe, jakieś niemoce, tak? Gdzieś utknęłyście w jakiejś niemocy, niewierze, tkwicie w jakiejś sytuacji, miejscu, która Wam nie pasuje i jest szansa na uwolnienie się z tego, tak? Na rozpoczęcie czegoś, wyjście z jakiejś, nie wiem, z jakiegoś więzienia, takie mam tutaj wrażenie, to tak bardzo ogólnie. I co mogłoby Wam w tym przeszkadzać? Co tu by było utrudnieniem? Co mogłoby Wam trójeczki tutaj przeszkadzać w tym? No właśnie takie usilne trwanie przy swoim, zamykanie się, tak? Dla tych, którzy są w jakiś sposób, nie wiem, mobbingowani czy coś, to za bardzo trwacie przy swoim, nie otwieracie się, nie pokazujecie tego, o co Wam chodzi, tak? Nie mówicie o tym, o pewnych rzeczach, zostajecie z tym sami, sam na sam, trzymacie dla siebie, będzie to przeszkodą. Dla tych, którzy są, nie wiem, w jakiś sposób mobbingowani w pracy, może czas opuścić tą robotę, poszukać czegoś fajnego i nie trzymać się kurczowo czegoś, co nas krzywdzi, tylko ze względu na zyski, tak? Takie mam tu karty. Natomiast generalnie dla wszystkich, pominąwszy już tę pracę i tak dalej, to powiem, że niektóre trójki mogły utknąć w jakiejś sytuacji swojej wewnętrznej, I to jakieś takie wasze wnętrze, tak? <laughs> Odczuwanie, zamknięcie się wewnętrzne <laughs> nie pozwala Wam ruszyć z miejsca i zacząć coś naprawdę korzystnego, ekscytującego. Przeszkodą jest to, że możecie usilnie chcieć się tego trzymać, tak? Trzymać się tego stanu. To będzie bardzo przeszkadzało. Też widzę, że osoby samotne miałyby szansę kogoś poznać, pod warunkiem, że nie będą zamykały się w sobie w czterech ścianach i nie będą się kurczowo trzymały jakiejś takiej swojej, wbrew pozorom, niezależności, tak? No bo jak jesteśmy sami, no to jesteśmy niezależni duchowo i w ogóle nie musimy nikogo pytać o zdanie, nie musimy się brać pod uwagę czyichś tam fanaberii, czyichś zachcianek, potrzeb, etc. Tylko mamy swoje, tak? I mamy wszystko w nosie i czasami można się do tego przyzwyczaić i może to być bardzo wygodne, tak? Więc tu jest szansa na poznanie kogoś, na wyjście z tych swoich jakichś ograniczeń, pod warunkiem, że nie będziesz trzymała się właśnie tej swojej takiej niezależności, tak? Tego swojego stanu. Co tu może pomóc? Co tu może pomóc? Co tu może pomóc? No, jeżeli szukamy pracy, tak? Jeżeli szukamy pracy, to na pewno zdobywanie informacji, poszukiwanie ogłoszeń jakichś, etc., tak? Jeżeli chcemy coś zmienić w naszym życiu zawodowym, to warto, zwłaszcza jeżeli szukamy jakiejś nowej pracy, bo nie mamy pracy albo chcemy zmienić, no to warto jakby szukać tych ogłoszeń, tak? Popatrzeć w internecie, etc., wiemy co robić. Karty też mówią, że wesprzyj się grupą, ludźmi, których już znasz, tak? Popytaj, poszperaj, bo grupa może być tutaj w jakiś sposób pomocna. Karty też mówią, że jeżeli w jakiś sposób mamy nieporozumienia w pracy, czujemy się mobbingowani, zastraszani albo zaszufladkowani, tak? W jakiś sposób, to karty mówią, że warto coś wyjaśnić, tak? Nie trzymaj kurczowo w sobie pewnych rzeczy, wyjaśnij coś. Warto wyjaśnić, powiedzieć swoją prawdę, nie trzymać do wewnątrz, tylko no właśnie być niezależnym w ten sposób, że prezentuję swoje zdanie, tak? Nie dam się tutaj zaszufladkować i zapędzić w kozi róg, tylko prezentuję swoje zdanie, tak? Odważnie. Karty pokazują, że możesz zdobyć poparcie jakiejś grupy albo wesprzeć się jakąś grupą też, tak? Takie tutaj są dla Ciebie przesłania. Natomiast W kwestiach, że tak powiem, romansowych, jeżeli jesteś osobą samą, tak, czy zapętliłaś się właśnie w byciu samą i no, nie chcesz się otworzyć, bo nie chcesz, albo masz strachy, albo po prostu ci tak wygodnie, bo się przyzwyczaiłaś. I to jest takie pozorne, tak? To jest taka pozorna niezależność, bo tu mamy zaraz drugą niezależność, która nam radzi. I cóż nam ta karta radzi w takich kwestiach? Bo jest możliwość, że poznamy tu kogoś, tak? Wejdziemy, rozpoczniemy w ogóle jakąś nową drogę życia. Karta radzi nie wałkować w swojej głowie jakichś swoich strachów, jakichś wcześniejszych przykrych zdarzeń, tak? Czy jakichś swoich wyobrażeń, doświadczeń niefajnych. Jakby karta mówi o tym, że przestań wałkować to wszystko w głowie, tak? Przestań to miętosić, przeżywać od nowa, spodziewać się najgorszego, dystansować się w koło i wiecznie, tak? Bo tylko Twoja prawda jest najbardziej Twoja. Jakby to pomoże Ci przestanie przeżuwania jakichś wcześniejszych niefajnych doświadczeń, tak? Bo przeszkadza właśnie zamykanie się w sobie. Czasem dla niektórych warto tu jakąś grupą się wesprzeć, którą możecie mieć koło siebie, tak? To może być grupa w pracy, albo przyjaciół, albo w rodzinie po prostu ktoś, tak? Jakieś obgadanie może być tutaj pomocne, ale generalnie mów swoją prawdę, natomiast mów ją głośno, nawet jeżeli kogoś poznajesz, tak? A to jakby karty mówią, a masz jakieś wcześniejsze kiepskie doświadczenie, to jakby karty mówią o tym, że no warto powiedzieć komuś, <laughs> tak, że no mam takie tendencje ucieczkowe na przykład, bo wcześniej byłam zraniona czy coś, tak? I to będzie dobrze przyjęte. Może ktoś wtedy będzie jakby bardziej wiedział, jak do Ciebie podejść, tak? Żebyś nie uciekła, tak? Takie karty. Zobaczymy jeszcze taką generalną radę dla Ciebie na ten tydzień, trójeczko. Ale jeśli chodzi o pracę, szukaj pracy, tak? Szukaj pracy, bo jest szansa na to, że autentycznie ją dostaniesz w tym tygodniu. A generalna rada dla Ciebie? Generalna rada dla Ciebie. No właśnie, generalna rada jest dla Ciebie taka, żebyś nie bała się angażować w nowe rzeczy, żebyś jakby wygrała spór sama ze sobą, że warto ruszyć do przodu, warto iść po jakieś złote runo, tak? Warto przejść przez jakąś bramę, czy w kwestiach zawodowych, relacji, partnerstwa. Jakby tutaj trzeba pokonać samą siebie, przekonać samą siebie, że czas wyjść do nowego, czas zaangażować się i działać zespołowo, nie sama do wewnątrz, tak? Tylko zespołowo, w grupie. Wchodzimy na rynek, zdobywamy ten rynek, działamy w grupie, bo jakaś brama dla nas się otwiera. Takie karty dla Ciebie, trójeczko, na ten tydzień. Mam nadzieję, że coś z nich weźmiesz, że się spełnię. I co? I dziękuję serdecznie. Pa!